Witam ze swojej łazienki. Jestem tutaj, bo przygotowuję się do biegania. Zaraz idę pojoggingować i po co wam to mówię? Dlatego, że zamierzam zrobić nowy program. Nowy program, który będzie miał tytuł Ś, czyli świetna forma w średnim wieku. O czym będzie ten program? Zobaczycie po czołówce. Generalnie program będzie o tym, jak zachować jak najdłużej w życiu świetną formę. Wychodzę z założenia, że nie tylko można być sprawnym ruchowo w średnim i nawet w starszym wieku, ale nawet trzeba.
Down for the jump for the shit. Off top when I speak, all cap with the speak, getting caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, but you fall through with the light switch.
I jeszcze jedno zastrzeżenie.
Maybe please spark the idea.
Program jest adresowany tylko dla ludzi dorosłych.
From there, I've been on my own, just running through the fields, yeah, vivid for the ears, I know that's how they like.
Jeżeli masz 39,5, to możesz ten program oglądać.
Yeah, I fantasize. Tell me that it's real when it's all said and done. I said it how I feel it, don't let them hear the fear of a passing.
Jeżeli masz mniej, ale czujesz się młody, też możesz.
The every black man with a passion. Steady grip while I shoot to the stars with a full clip.
Dlatego nie przedłużając,
29 with the loose leaf. Then I proofread till I lose sleep. Couldn't handle the true me, you bed with the brightness.
zbieram się do parku i za chwilę widzimy się w Greenwich.
Love at first sight shit, hype shit. Sound bite for the time capsule. Press play, they pause time for a bit. Smitten, I admit it, couldn't kick it. I'm in love with the fine print. Scribble type of shit they wouldn't find behind it. White suspicions behind the eyelid. Tell her reckless with the clauses. Careful it'll cost me. Needed shit forever, but I never ever stop until they put me in the coffin or they off me. Fuck niggas quick to auction they false print. Always read the shit with a caution. Hold the 10 toes down for the dogs. You can see the paw print. Searching for the answers in the bottom of the last strip of the handle. To the end of the candle. The wishes to myself, the only fears when I'm looking in the mirror. When I'm seeing somebody else, yeah. Mi corazón is on my sleeve shoulder. The wrist thing and they rose gold, admire the glow from it. I couldn't pinpoint on the globe just why I wanted to go from it. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything, yeah, everything, yeah. Everything, yeah, everything, yeah. Everything, yeah, yeah, everything, yeah. Everything, yeah, yeah, everything, yeah. I got my eyes low with the sky folds where the rhyme floats. I don't really know just what we might go with the mind scope. So many things I never learned with my eyes closed. Too busy with the schemes on the telling of my dreams on the rail, bitch. I grind like my life's on the line, hella wire. So far through with the light sticks. We open up when the light flicks. On sight, yellow cash rolls, everything around me. Hunting for the bounty. Wait, that nigga drip on fountain. Grind a tree down by the ounce. Liquor skin brown, sip it down to the earth spin around. Life is hella short, so make it count. Tell the label I need 3, 4, 5, better count it back out loud. What we getting into for the night? I never hit reply, but it red. I just wanna feel alive. Life is so much more than the bills. I just want a house in the hills. I just wanna look into her eyes while I'm gripping on them thighs, so she knowing that it's real. They don't really want it with the kid. I do this shit to feed my future kids. And I got these lame niggas crossed cause I'm starving. They gotta see my highlight. Real. <laughs> Mi corazón is on my sleeve shoulder. Everything in it rose gold, it might glow for me. I couldn't pinpoint in the globe just where I wanted to go from it. Just know that I don't fit in, but I wanna feel everything. Everything, yeah. Everything, yeah. Yeah, everything, yeah. Everything, yeah. Yeah, everything, yeah. But I wanna feel everything, yeah, everything, yeah.
Może trudno w to uwierzyć, ale kiedyś przebiegłem maraton. Nawet dwa maratony. To jest koszulka finishera berlińskiego maratonu, ale to jest jedyny dowód, który mam. To było 15 kilo temu. Teraz bym nie przebiegł maratonu. I może to dobrze, bo akurat zamierzam przebiec półmaraton, no ale jeszcze nie teraz, a dopiero za 4 tygodnie, więc prawdopodobnie trochę uda mi się zrzucić. No, te bieganie jest elementem przygotowywania się do półmaratonu. Ten program będzie dokumentował przygotowanie do tego maratonu. Jak wiecie, nie mam już 20 lat, 25 też, więc muszę bardzo na siebie uważać. W trakcie przygotowania będę rozmawiał z lekarzami, porozmawiam też z dietetykiem. Wszystko będziecie mogli zobaczyć. Może wam się coś przyda. Ważne, żebyśmy w tym wieku, w którym jesteśmy, w średnim wieku, zostali w świetnej formie. To jest idea tego programu, więc zostańcie z nami do końca, oglądajcie wszystkie odcinki. Proponuję, żeby subskrybować kanał, bo dzięki temu będziecie mieli po prostu łatwiejsze, będziecie mogli zadawać pytania, będziecie mogli mnie naprowadzać, co jeszcze chcielibyście wiedzieć na temat swojego stanu zdrowia, a naszymi gośćmi będą naprawdę fajni specjaliści, będą naprawdę ludzie, którzy o sporcie coś wiedzą, o sporcie w zaawansowanym wieku, w wieku średnim i wieku późno młodym. Także zostańcie.
Ja biegam w parku Greenwich w Londynie, ale każdy z Was na pewno ma gdzieś wokół siebie jakiś park, a ci, którzy mają tyle szczęścia, że mieszkają na wsi, na pewno mają inne tereny gdzieś, gdzie można pobiegać. Wszędzie to można zrobić. Bieganie jest najbardziej prostą, najtańszą formą wysiłku fizycznego, ale pamiętajcie, biegając warto też skonsultować się z lekarzem, warto poszukać w internecie jakieś plany biegackie. No i wierzcie w siebie, naprawdę biegać każdy może. Do biegania potrzebne są tylko dwie zdrowe nogi, żeby móc biegać, a nawet jeżeli nie macie nóg, istnieją już teraz takie technologie, że możecie biegać bez nóg, także to, co najważniejsze, żeby biegać, to musicie po prostu wyjść z domu, musicie się ruszyć i na początku wiem, że czasami nie jest łatwo, ale to jest niesamowite uczucie, kiedy w pewnym momencie czujecie, że to bieganie, to dbanie o siebie zaczyna przynosić dobre rezultaty. Sami z sobą się lepiej czujecie. Nagle idziecie do sklepu i macie mniejszy rozmiar. To jest ekstatyczne najbardziej. To tak bardzo jakby napędza do dalszego wysiłku, do dbania o siebie, do diety. Także polecam. Oprócz wysiłku fizycznego, diety, ważna również jest suplementacja. Dzięki suplementom będziemy mogli sobie dostarczyć do organizmu te rzeczy, które nam z wiekiem wybywają z organizmu. O tym, co i jak stosować, będziemy mogli porozmawiać, posłuchać już w najbliższy piątek. Moim gościem będzie doktor Karauda, który porozmawia z nami, co warto brać, jak chemicznie, trochę medycznie dowartościować swoje ciało, żeby ten wysiłek był bardziej efektywny, żebyśmy lepiej się bawili przy tym i żeby było mniej problemów zdrowotnych.
I'm dancing, I'm popping now. My dancing is popping now. I'm dancing, I'm popping now. My dancing is popping now.
Wiecie co, położyłem się na trawniku pod kasztanowcem i tam było pełno kasztanów i wiecie co, to jest jaka akupunktura. Chyba też z akupunkturzystą też się spotkamy. Tutaj mamy w Londynie wielu Chińczyków. A jeżeli kogoś stać i nie lubi leżeć pod drzewem w parku, porozmawiamy z akupunkturzystą. Wiecie, jak to się mówi, wiecie o co chodzi. Teraz wstaję, cały pokuty i ja wiecie co. <laughs> Peace. <laughs> Jest też w zdrowym stylu życia, żeby ograniczyć palenie albo najlepiej rzucić w ogóle palenie. Na pewno warto jest też ograniczyć picie alkoholu albo w ogóle zrezygnować z alkoholu, jeżeli możecie, ale nie trzeba, no, zawsze można się napić lampki wina czy szklaneczkę whisky raz w tygodniu. Taki zdrowy styl życia powoduje, że człowiek jest szczęśliwszy, bo biegając ten wysiłek fizyczny powoduje wytwarzanie się endorfiny, takiego hormonu zwanego hormonem szczęścia, który powoduje, że po prostu jesteśmy szczęśliwsi, jak sama nazwa wskazuje. No a jeżeli mamy dożyć do tej 80, naprawdę dużo lepiej być sprawnym, uroczym, starszą panią, niż takim niepełnosprawnym w sumie, nie mogącym się poruszać. Wszystko w naszych rękach, wszystko w naszych nogach. Naprawdę to jest łatwiejsze niż wam się wydaje, dlatego zachęcam was. Zostańcie z nami, a piszcie mi w komentarzach o swoich doświadczeniach. Ja sam mam w życiu takie doświadczenia, że między 30 a 40 udało mi się zrzucić 15 kilo. Było bardzo dobrze, byłem w miarę szczupłym facetem do momentu, kiedy nie rozpoczął się lockdown i wtedy wiecie, to takie zniecierpliwienie, że nie możesz wychodzić z domu, powodowało, że co, że piło się alkohol, obżerało się z chipsami na kanapie przed telewizorem. Wszystko można jeszcze naprawić. Także ja się staram, bądźcie ze mną, wspierajcie mnie. Każdy wasz like, nawet nie wiecie ile znaczy i ile dodaje energii i siły do tej trochę walki z samym sobą, bo tak naprawdę naszym największym przeciwnikiem tutaj przy bieganiu, przy dochodzeniu do dobrej formy jesteśmy my sami. Także nie będę wam już zabierał czasu. Kończymy ten program. Tak jak mówię, subskrypcje bardzo pomogą, bo będziecie mogli zadawać pytania, pisać komentarze. Ja biegnę dalej, a wy jak to zobaczyliście i jeszcze jest w miarę jasno i fajna pogoda, albo przynajmniej w miarę jasno i bezpiecznie, to zakładajcie adidaski i do parku kilometr albo 500 metrów, później rozszerzajcie sobie dystans, aż może kiedyś <laughs> razem wspólnie przebiegniemy maraton. No tak, 5 kilometrów za mną, zmęczony, <laughs> ale szczęśliwy. Wytworzyło się 154 kilo endorfiny we mnie. Oczywiście taką sobie wymyśliłem tą liczbę. Także naprawdę polecam. Zdrowie jest najważniejsze. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach.